Cześć, Daniel z tej strony i dzisiaj bardzo krótki filmik i bardzo szybka wskazówka dla Was, bo pytacie się mnie, co robić w momentach, kiedy prawa ręka jest silniejsza od lewej ręki, albo lewy triceps jest silniejszy od prawego tricepsu. Kiedy wyciskamy sztangę, prawa ręka wyciska troszeczkę mocniej od lewej ręki i tak troszeczkę tańczymy na tej sztandze. Co mamy robić w tym przypadku? Cóż, moja wskazówka jest taka, że zostawcie wszystkie maszyny, zostawcie sztangi, trenujcie ze sztangielkami. Trenujcie tak, żeby każda ręka miała swój własny ciężar do podniesienia, tak? I w momencie, kiedy powiedzmy lewa ręka jest słabsza od prawej ręki i kiedy lewa ręka jest w stanie podnieść ten ciężar osiem razy, to prawą ręką też podnosimy osiem razy. Nie podnosimy więcej, bo może. Nie. Zostawiamy tyle samo, ile podniosła lewa ręka i z czasem lewa ręka będzie coraz silniejsza i sobie dogoni prawą rękę i wszystko będzie w porządku. Tak samo z wyciskaniem. Zacznijcie wyciskać na sztangielkach. Powiedzmy, jeżeli lewa ręka nie da rady już wycisnąć więcej, to prawa też przestaje. Albo spróbujcie tego sposobu. Zacznijcie wyciskać na jednej ręce. Zacznijcie od tej słabszej strony, czyli po prostu wyciskacie jedną ręką. Bierzecie jedną sztangielkę i wyciskacie jedną ręką i później przechodzicie na drugą stronę. Zróbcie tak ze wszystkimi ćwiczeniami, powiedzmy biceps. Jeżeli chcecie robić biceps i lewa ręka jest silniejsza od prawej, no to wiadomo, prawa robi tyle, ile może, a lewa robi tyle, ile prawa. Róbcie tak ze wszystkimi ćwiczeniami, a z czasem ten mięsień słabszy nadgoni ten mięsień silniejszy i będziecie mogli wrócić do maszyn, będziecie mogli wrócić do prostych sztang i wszystko będzie w porządku. To wszystko z mojej strony na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Jeżeli tak, zostawcie ten kciuk w górę. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Peace.